Witam. Chciałem Wam zaproponować dzisiaj sposób zapamiętania całego kalendarza na dwa tysiące jedenasty rok w siedem minut, mniej więcej razem z komentarzami. Aby to zrobić, trzeba wykorzystać synergię dwóch półkul, prawej i lewej półkuli. Zaczniemy od prawej półkuli, czyli historyjka pewna. Wyobraźmy sobie, że jestem studentem, który właśnie w połowie stycznia zdał bardzo ważny egzamin i po tym egzaminie podobno już się ma większą połowę studiów za sobą. Wiem, że większa połowa nie istnieje, ale to nie ma znaczenia. Czas na wiosnę bardzo szybko na studiach mi zleciał, tak jakby błyskawica. To wszystko się odbyło błyskawicznie, raz, dwa, wszystko nam poleciało. Przyszedł maj, a w maju miałem duże plany, w związku z tym w kalendarzu zaznaczyłem sobie, co chciałbym robić, szczególnie od września, bo miałem w planie wyjechać do Brazylii. Ale żeby tam wyjechać, musiałem zarobić na podróż. W związku z tym w, w lipcu i w sierpniu, w wakacje, pracowałem na dworcu centralnym w Warszawie w informacji po to, żeby zrobić na wakacje. Praca może nie była za bardzo ambitna, ale udało mi się zrobić na bilet i we wrześniu pojechałem do Brazylii. Brazylia okazała się cudownym, cudownym miejscem, tak jak ją opisują podróżnicy. Spotkałem tam bardzo fantastycznych ludzi i było dużo takich seks bomb. Tutaj jest obrazek, może nie przedstawiający seks bomby, ale takie lustereczko, ale myślę, że każdy sobie potrafi wyobrazić to, jak Wojtek Cejrowski opisuje e, południowoamerykańskie piękności. E, niestety pewnego dnia kot przebiegł mi drogę i to był taki nieszczęśliwy dzień, bo tego samego dnia jeszcze zadzwonił do mnie kolega i poinformował, że jeżeli szybko nie wrócę na studia, to, to mnie wyrzucą z uczelni. No i to jest koniec historii. Mieliśmy tutaj sześć pewnych ważnych elementów, które teraz będą do zapamiętania. Pierwszy z nich to jest większa połowa. Tak jak mówiliśmy, po zdaniu egzaminu w styczniu już większą połowę roku mam za sobą. Czas mi zleciał jak błyskawica. To jest tak naprawdę marzec, kwiecień, to za chwilę się dowiemy. W maju miałem plany i zapisywałem je w kalendarzu. Pracowałem, jak pamiętacie, wakacje na dworcu centralnym w Warszawie. We wrześniu pojechałem do Brazylii i tam między innymi były różne seks bomby, jak to w Brazylii. No i pod koniec roku niestety zadzwonił kolega, a tak naprawdę spowodowane było to kotem, który przebiegł mi drogę. Wiem, że kot nie jest czarny, ale to nie ma tutaj żadnego znaczenia. To jest prawa półkula, natomiast teraz będziemy zapamiętywać w lewo półkulową. I tak, większa połowa to ma być pięćdziesiąt jeden. Myślę, że nie trzeba uzasadniać, dlaczego pięćdziesiąt jeden, bo pięćdziesiąt jeden procent to więcej niż, niż pięćdziesiąt, niż pół. Błyskawica to czternaście. Proszę sobie wyobrazić jedynkę, tak, i tą czwórkę, która ma kształt błyskawicy, czyli będzie to błyskawica. Kalendarz sześćdziesiąt dwa. Dlaczego? Bo jak weźmiemy dwa miesiące najdłuższe, to trzydzieści jeden plus trzydzieści jeden to jest sześćdziesiąt dwa, w związku z tym kalendarz to do zapamiętania jest sześćdziesiąt dwa.
Dworzec centralny to czterdzieści, dlatego że pan Karwowski, czterdziestolatek, budował dworzec centralny i takie będzie nasze skojarzenie, czyli dworzec centralny to czterdzieści. Seks bomba trzydzieści pięć. No tutaj trochę trzeba zadziałać wyobraźnią na tych dwóch cyferkach. Proszę sobie trójkę tak nad piątkę ustawić i to tak w poziomie i wyobrazić gór-, górną część ciała seks bomby, a piątka to jest jej tylna część ciała, taka bardzo obfita. Dlaczego trzynaście to kot? Myślę, że nie trzeba, nie trzeba wyjaśniać. Tak naprawdę to do zapamiętania były takie pary. Większa połowa pięćdziesiąt jeden, błyskawica czternaście, kalendarz sześćdziesiąt dwa i tak dalej, i tak dalej, kot trzynaście. Nie jest to skomplikowane, myślę, że każdy to potrafi. A teraz wreszcie przechodzimy do algorytmu zapamiętywania, e, poszczególnych dni w roku dwa tysiące jedenastym kalendarza. I weźmy na przykład datę ósmego lipca. Ósm-, aha, zanim przejdziemy do tego ósmego lipca, to jeszcze najpierw tak, co, po co nam te cyfry były? Ponieważ te cyfry, te na niebiesko, pięć, jeden, cztery, jeden, cztery i tak dalej, są to cyfry wiodące miesięcy. I jest po kolei. Piątka to jest styczeń, luty to jedynka, marzec jedynka, kwiecień czwórka, aż tam do grudnia, który, który ma cyfrę wiodącą trzy. I teraz zapamiętajmy na przykład ósmego lipca. ósmego lipca, czyli bierzemy ósemkę, bo ósmy lipiec, i szukamy, jaka jest cyfra wiodąca lipca. To jest akurat czwórka. Jak widać, to jest ta czwórka właśnie. Dodajemy je do siebie, daje nam to dwanaście. I teraz będzie taka mała operacja, sztuczka matematyczna. Trzeba odjąć od tego wielokrotność siedem. siedem, czternaście, różne kolejne wielokrotności. W tym przypadku odejmujemy siedem, czyli dwanaście minus siedem to jest pięć i powstaje nam pięć, czyli piątek. No, łatwe do zapamiętania. Poniedziałek pierwszy, wtorek drugi, piątek piąty, sobota szósta, niedziela siódemka albo zero. Weźmy inny przykład, dwudziestego czwartego grudnia. Tu znowu mamy dwadzieścia cztery, dodajemy do tego cyfrę wiodącą grudnia, czyli trójkę, daje nam to dwadzieścia siedem i odejmujemy najbliższą wielokrotność dwadzieścia siedem, czyli tu w tym przypadku będzie dwadzieścia jeden, bo trzy razy siedem to jest dwadzieścia jeden. Zostaje nam sześć, czyli sobota. No i jeszcze jeden przykład, może jakiś majowy, dwudziestego dziewiątego maja. Tutaj mamy dwadzieścia dziewięć plus sześć, bo maj to jest szóstka. Odejmujemy od tego w tym przypadku trzydzieści pięć, zostaje nam zero, czyli niedziela. I w zasadzie to jest cały algorytm. I teraz jak on wygląda tak w podsumowaniu? Dodajemy do dnia miesiąca, dodajemy cyfrę wiodącą miesiąca i odejmujemy wielokrotność siódemki. Jak widać, może być to siedem, czternaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem albo w naj-, w ostatnim przypadku trzydzieści pięć. I to powstaje nam dzień tygodnia. Tak jak mówiliśmy, do zapamiętania, jedynka to poniedziałek, reszta idzie już z górki. To tyle. Gdyby ktoś był tym zainteresowany, to zapraszam też na moją stronę w w w kropka arted kropka p l, zakładka gimnastyka mózgu, gdzie będzie parę słów na temat, e, zapamiętywania Wielkanocy. Gdyby się Wam to spodobało, to mam jeszcze kilkadziesiąt takich zakładek i będę wtedy kontynuował to. Na razie, dziękuję.